Właśnie dojechaliśmy na Gozo, jest chyba z milion stopni, więc zaczynamy vlog. Płynięcie tym promem to właściwie taka atrakcja sama w sobie, bo z przodu mamy Gozo, z tyłu mamy Maltę, po prawej stronie Comino, e, także wiatr jest, mimo że dzisiaj jest, nie wiem, chyba z trzydzieści trzy stopnie są, e, no to ten wiatr po prostu był błogosławieństwem, naprawdę. E, teraz jesteśmy w stolicy, czyli w Wiktorii, inaczej Rabacie, to miasto w ogóle ma dwie nazwy i dwóch się używa. E, I idziemy na mury ogromne, y, obronne, znaczy ogromne też, ale chodziło mi o mury obronne, gdyż przyjechali moi rodzice. E, no i zwiedzamy. Robię za przewodnika kolejny raz. Kiedyś chciałam zostać przewodnikiem właściwie, więc mogę się teraz wykazać. Kiedyś też chciałam zostać nauczycielem, tak jak cała moja rodzina. E, no i teraz uczę znajomych włoskiego, więc można powiedzieć, że robię kilka rzeczy jednocześnie. Gdzie są wskazówki? Cieszę się, że na Malcie jest tyle murów, bo chociaż dają cień. Ale dobra, teraz wypadałoby wyjść na taras widokowy. No to idziemy. I jesteśmy na tarasie widokowym. Tak wygląda. Przez to dosyć długie błądzenie e, musiałam skrócić e, dzisiejszy plan wycieczki. E, jednak nie pojedziemy wszędzie tam, gdzie planowałam pojechać. Teraz znajdujemy się przy Lazurowym Oknie, czyli to jest takie miejsce, e, gdzie jak przylatujemy na Maltę, no koniecznie trzeba to być. No, Stanowczo. Nie ma zbyt wielu turystów, co mnie, co mnie dziwi, bo jest środek sezonu, ale może też dlatego, że jest trochę za gorąco na, na takie zwiedzanie i na takie chodzenie i ludzie jednak wybierają plażę. No tak czy siak e, bardzo lubię to miejsce, bo, bo tu jest e, bardzo malowniczo, także e, my się zabieramy za sesję fotograficzną do rodzinnego albumu, e, zjemy pizzę i ruszamy dalej. Za mną lazurowe okno z trochę bliższej perspektywy, a teraz na zakończenie wycieczki po Gozo jedziemy na plażę, na Ramla Bay, bo już każdy jest po prostu tak spocony, jest tak gorąco, dobrze, że jakikolwiek, jakikolwiek wiatr w ogóle wieje. Także ruszamy dalej. Tutaj jedziemy tuż przy morzu, tuż przy brzegu. Trafiliśmy na plażę, nie wiem, czy coś słychać przez te fale. No jest całkiem sporo ludzi, zobaczmy, czy jest ciepła woda. Tak, jest ciepła. Niestety nie jest mi dane dzisiaj się e, wykąpać w morzu. Smutek, żal, rozczarowanie. Myślę, że jeszcze posiedzimy tutaj z dwie godziny na tej plaży, szczególnie, że jest dopiero godzina szesnasta i będziemy się zbierać już na Maltę, wracamy tym samym promem. Stwierdziłam, że wykorzystam ten czas tutaj na naukę podstaw robienia timelapsów. Kiedy pierwszy raz robiłam i sobie usiadłam na kilkanaście minut, właśnie pan bardzo się <laughs> dziwnie na mnie spojrzał, jakbym robiła coś strasznego, a mam tylko postawiony statyw i gadam do aparatu przecież. Ale wracając do timelapsów, usiadłam sobie nad brzegiem tutaj morza i postawiłam aparat. No i tak siedziałam kilkanaście minut, po czym się okazało, że nie byłam cała w kadrze. Ale kiedy za drugim razem spróbowałam to zrobić, wyszło coś takiego.
Tutaj mamy pastizzi, pastizzi z, ze szpinakiem albo z groszkiem, zaraz sprawdzimy. E, tu mamy, to jest chyba z ricottą, e, takie, takie małe. E, dalej mamy, to jest też takie klasyczne i to jest albo z mięsem, tak jak wczoraj jedliście, e, albo, albo z groszkiem takim, no wiesz, zmiażdżonym.
Am, am.
Tu mamy takie większe z ricottą i to jest, e, no chyba z parówką.
Z parówką.
Wnętrze okazało się być groszkiem. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście ostatniego filmiku, to będzie tutaj. I cóż jeszcze mogę rzec? Może jeżeli wam się podobają vlogi, albo tylko ten vlog, to poproszę o łapkę w górę. I dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!